To mógł być najlepszy film Gwiezdnych Wojen w historii. Disney nie zgodził się na jego realizację.
Aktor Adam Driver zdradził nam, że aż przez 2 lata powstawał w tajemnicy nowy projekt o Kylo Renie, który działby się po epizodzie 9, który ożywiłby tę postać. A w projekt oprócz Drivera zaangażowany był m.in. Steven Soderbergh, reżyser serii Ocean Eleven. The Hunt for Ben Solo, bo tak film miał się nazywać, miał być mocno zainspirowany filmem Imperium kontratakuje i mieć mniejszy budżet niż główne filmy z serii. Lucasfilm pokochał ten projekt i uważał skrypt za jeden z najlepszych serii, lecz o niezrealizowaniu projektu zadecydował Bob Iger, szef Disneya. Rozumiecie to? Jedni z najlepszych z branży, aktor i reżyser tworzą projekt o pierdzielonym Kylo Renie, który jako duch mocy otrzymuje nową szansę od życia, a ty zamiast tego tworzysz kolejny projekt o Baby Yodzie. I od razu jak info o tym filmie stało się publiczne, fani bardzo dobrze podkreślili, że bardzo chcieliby zobaczyć taki film. Powstało mnóstwo petycji, a jeden z fanów nawet wynajął helikopter z banerem, by uratować film i przeleciał nim nad siedzibą Disneya. Mam wielką nadzieję, że widząc ten szum w sieci, Disney jednak zadecyduje się, by stworzyć ten film. A wy co o tym sądzicie?